Cześć, witajcie. Dzisiaj przed nami Ekspres Losy. Ekspres Losy z serii Ekstra Pieniądze. Jak widać, w ostatni piątek zakupiłem sobie dwa takie Ekspres Losy po to, żeby właśnie je przetestować dzisiaj tutaj z Wami. Ekspres Losy w cenie dziesięć złotych, a do wygrania dziesięć tysięcy złotych. Zasady gry proste. Mamy wygrywające liczby, dziesięć wygrywających liczb. Następnie mamy Twoje liczby. Twoich liczb jest dwadzieścia pięć. I teraz w tych naszych liczbach szukamy jakieś wygrywające liczby. Jeżeli znajdziemy choćby jedną, to już będziemy mieli zwrot, czyli dziesiąty stopień wygranych. Natomiast jeżeli znajdziemy więcej niż jedną liczbę, no to wygrane będą odpowiednio rosły. Przy pięciu liczbach będzie na przykład to już siedemdziesiąt złotych, a główna wygrana dziesięć tysięcy, no to musimy znaleźć wszystkie wygrywające liczby pośród naszych liczb. Ok. Zobaczmy sobie jeszcze szybko garść statystyk ze strony Multipasko na temat tego ekspres losu, więc data premiery była w listopadzie, dwudziesty ósmy listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wyemitowano dziesięć milionów losów po dziesięć złotych. Sprzedało się do tej pory około trzynaście procent, więc pozostało osiemdziesiąt siedem procent w tej chwili losów nadal w sprzedaży. Jeśli chodzi o główne wygrane, to trzydzieści już padło, spośród dwustu pięćdziesięciu zostało dwieście dwadzieścia. No ale zejdźmy trochę na ziemię. Jeśli chodzi o te mniejsze wygrane, no ogólnie wygrywa <clears throat> co około cz-, czwarty los, dwadzieścia sześć przecinek czterdzieści dziewięć procent dokładnie losów jest wygrywających. No ale jeśli chodzi już o te wygrane, no to najczęściej oczywiście będzie to zwrot. Co siódmy los posiada taki zwrot. Później jest dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt złotych jest w co sto jedenastym losie, więc uważam wciąż, że jest to w miarę realne do wygrania. Później już jest przeskok, stówkę już zdecydowanie trudniej trafić, nie mówiąc już o tych wyższych. Więc ja tutaj dzisiaj się nie nastawiam na więcej niż nie, powiedzmy te siedemdziesiąt. Fajnie by było na pewno.
wygrać takie siedemdziesiąt. No ale mam tylko dwa ekspres losy, więc każda wygrana będzie powyżej statystycznej wygranej. Tutaj, bo no, statystycznie co czwarty los wygrywa, więc jeżeli na dwóch będę miał cokolwiek, to już uznam to za jakiś malutki sukces. Dobra, yy, dobra, no to nic. Przechodzimy do, przechodzimy do sprawdzania. Bierzemy pierwszy losik. Eee, dobra, czyli tak. Wygrywające liczby trzydzieści dwa, sześćdziesiąt dwa, dwa, sześćdziesiąt trzy. O, pięćdziesiąt trzy było. E, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia pięć, czterdzieści osiem, czterdzieści trzy, trzydzieści jeden. No nie ma. Nie ma nic. Wygląda na to, że nic nie wygraliśmy w tym losie i pójdzie sobie on do kosza. Niestety. Ok. Kolejny, drugi, ostatni ekspres los, ekstra pieniądze. osiemnaście, trzydzieści osiem. No nie ma. dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa. Jest dwadzieścia dwa. Mamy dwadzieścia dwa, więc mamy zwrot. Co najmniej. Lecimy dalej. dwadzieścia dwa, no to już nie może być chyba drugi raz. trzydzieści jeden. trzydzieści jeden. Nie ma. trzydzieści sześć. Też nie ma. dwadzieścia pięć. Tak, to jest dwadzieścia pięć. No nie ma dwadzieścia pięć i czterdzieści trzy to będzie ostatnia liczba. czterdzieści trzy nie ma. Więc faktycznie tylko zwrot, tylko zwrot, jedna liczba trafiona, prawda? I to oznacza dziesięć złotych zwrot. Więc nie ma co narzekać.
Mogło być na plus, ale oczywiście na razie nie jest. Zobaczymy, kolejne ekspres losy mam w najbliższych dniach w planie przetestować. Może któryś w końcu wyjdzie mi na plus. A póki co dziękuję za dzisiejszą uwagę. Zapraszam do kolejnych filmów. Subskrybujcie kanał, bo wrzucam teraz w zasadzie codziennie jakiś film rano. Tak więc warto subskrybować. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Cześć!